Kolejna dziś informacja. W piątek 11 lipca diecezja siedlecka poinformowała o śmierci księdza Karola Jakubiaka, który pełni funkcję wikariusza w parafii Najświętszego Serca Jezusowego we Włodawie. Duchowny miał 52 lata, a w kapłaństwie przeżył 24 lata. Wierni z Łukowa mogą pamiętać go z posługi w parafii świętego brata Alberta. W 2020 roku został on zwolniony z funkcji wikariusza w tej parafii i przeniesiony do Włodawy, gdzie kontynuował swoją pracę duszpasterską. Na ten moment diecezja siedlecka nie podała jeszcze szczegółów dotyczących uroczystości pogrzebowych. Zapowiedziała jednak, że zostaną one przekazane w najbliższym czasie za pośrednictwem mediów społecznościowych. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.